Cześć, ja jestem Krzysiek, a to jest dzisiejsze komentary. Zapraszam. Sławomir Mentzen to postać taka bardziej polityczna, ale musiał się wypowiedzieć w sprawie hejtu. Jak brzmi jego błyskotliwa rada? Nie radzisz sobie z hejtem, nie rób kontentu w internecie. No po prostu super słowa. Sławek powinien otrzymać za nie nobla. To przecież takie proste. Ktoś cię obraża, nęka z powodu tego, że promowałeś szczepionki? Twój problem. Jeśli sobie nie radzisz, zakończ karierę. To trochę przypomina opinię gości mówiących: zgwałcił cię ktoś? To twoja wina. Idąc taką logiką, ofiary czegokolwiek same są sobie winne. To nie jest sprawiedliwe. To jest bardzo krzywdzące. Myślę jednak, że jakby Mentzen żalił się na nękanie, na pewno nie cieszyłyby go słowa, że to jego problem. Spokojnej nocy życzę. Była to audycja P A P M Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji dwa tysiące dwudziesty trzeci.